Dbasz o swój wzrok? Zrób to podwójnie. Kup dowolne okulary, a szkła do drugich dostaniesz za złotówkę. Specjalna opcja w salonach optycznych Italo Optica. Potrzebujesz okularów do jazdy samochodem? Do czytania, progresywnych, z redukcją grubości? Do drugiej pary okularów szkła za złotówkę. Łódź Armii Krajowej trzydzieści dwa, Zgierz Kilińskiego dziewięć, Parzęczewska dziewięć, Głowno-Sikorskiego pięćdziesiąt dziewięć C. Infolinia czterdzieści dwa siedemset piętnaście pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć w w w kropka italo optica kropka p l.
Skorzystaj z oferty w salonie Play w Podcieniach przy Placu Kilińskiego i wygraj rower. W naszych ofertach otrzymasz nielimitowany internet, nielimitowany roaming w Unii Europejskiej na wyjazdy i wakacje oraz nielimitowane minuty i es em esy do wszystkich sieci. Smartfony od złotówki plus futerał gratis. Salon Play w Podcieniach zaprasza. Szczegóły i regulamin oferty dostępne u sprzedawcy.
Klaudia Muszyńska, witam w piątek dwudziestego szóstego czerwca. Zapraszam na ostatni w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. Dziś w wydarzeniach między innymi. Dziś ostatni dzień szkoły, ale uczniowie ostatnich klas zgierskich gimnazjów żegnali się ze sobą i z nauczycielami już wczoraj.
Będę tęsknił za tą szkołą, będę smutny. Z jednej strony smutny, bo odpuszczam, a z drugiej strony wesoły, bo wakacje.
Przez te trzy lata myślę, nauczyłem się więcej niż przez całe szesnaście lat życia.
Dobiegają końca prace na ulicy Zawiszy. Zdania mieszkańców na temat remontu są jednak podzielone.
Jesteśmy zadowoleni z tego, co jest zrobione. Cieszymy się, że wreszcie mieszkamy w mieście, a nie poza miastem.
Koło mojego domu trzy razy już jest poprawiany.
Zgierscy radni udzielili na wczorajszej sesji absolutorium prezydentowi Przemysławowi Staniszewskiemu. Zabrakło jednak jednomyślności, aż pięciu rajców głosowało przeciw. Nie odbyło się bez emocji i słownych utarczek. Były też akcenty przyjemne. Srebrna medalistka w zapasach Roxana Zasina odebrała podczas sesji oficjalne gratulacje od władz miasta. Emila Okupska.
Już prawie tradycyjnie, jak na każdej sesji Rady Miasta, to i również tą wczorajszą rozpoczęto od przyznania specjalnego wyróżnienia. Tym razem powędrowało ono do Roksany Zasiny, srebrnej medalistki Igrzysk Europejskich w zapasach, które odbyły się w połowie czerwca w Baku. Jednak najważniejszym punktem czwartkowego spotkania było przyznanie absolutorium budżetowego za rok dwa tysiące czternasty. Jak zwykle dyskusje odnośnie finansów budziły wiele emocji.
Bardzo proszę, żeby pan nie zabierał głosu bez zgłaszania się. Jeszcze raz, jesteśmy w punkcie udzielenia absolutorium, a nie w punkcie wolne wnioski. Proszę trzymać się tematu, a nie dywagować na wszelkie tematy, jakie akurat się Państwu w tej chwili przypomną. Proszę bardzo, panie radny, proszę kontynuować.
Proszę Państwa, w punkcie absolutorium są również zapytania do prezydenta. Bo chcemy wyjaśnień, żeby wiedzieć, jak zagłosować po prostu tą tak ważną uchwałę.
Po uchwaleniu sprawozdania z wykonania budżetu miasta Zgierza za rok dwa tysiące czternasty i zatwierdzeniu sprawozdania finansowego zaprezentowanego przez prezydenta, zgierscy radni zdecydowali o przyznaniu absolutorium budżetowego.
Z jednej strony jestem e, szczęśliwy, że uzyskałem absolutorium. Jak wskazuje Regionalna Izba Obrachunkowa, pod względem e, tego wprowadzania tych elementów do budżetu został on zrealizowany tak, jak był założony, z wszystkimi ewentualnymi zmianami, jakie były po drodze, ale one były pozytywnie opiniowane. Na dzień dzisiejszy mamy sytuację, w której rzeczywiście budżet został zrealizowany, mamy określony wynik finansowy z tego tytułu, w związku z czym radni mają swobodę co do podjęcia decyzji, a ja dziękuję serdecznie.
Spośród dwudziestu trzech radnych szesnastu zdecydowało, że plan budżetowy został wykonany prawidłowo. Jeden z nich wstrzymał się od głosu, aż pięcioro z nich było przeciwko takiej decyzji. Przeciwko absolutorium głosowali Jarosław Pietrzak, Andrzej Mięsok, Idzi Antczak, Marek Chiliński i Tomasz Kupis.
Nie należy mu się z, z racji, że tego, że ani razu nie podjął głośno w jakiś sposób protestu, że te pieniądze są źle wydatkowane. Podnosiliśmy w, w dyskusji, że budżet był wydatkowany między innymi na kampanię wyborczą w bardzo dużych kwotach. Do tej pory nie zostało to rozliczone, promocja, niedokończone, niedokończone inwestycje, a zatem ten budżet, który został wykonany według rachunków oczywiście się zgadzało, natomiast co do celowości i gospodarności mieliśmy te uwagi i je wyartykułowaliśmy na sesji i w związku z tym głosowaliśmy przeciwko.
Ten budżet był bałaganiarski, robiono rzeczy po prostu chaotycznie, wiele inwestycji nie pokończono. No i przede wszystkim ogromne pieniądze poszły na promocje, które w zasadzie mogły być wykorzystane przy inwestycjach. I te promocje w zasadzie nic miastu nie dały. W związku z tym ja oceniałem całą działalność prezydenta, również to, co się dzieje obecnie w spółkach miejskich i to, jak są te spółki obsadzane. Że wszystkie spółki obsadzane są dla zadania polityczne.
I również inne stanowiska w mieście, w jednostkach jak M U K, również są z nadania politycznego obsadzane. I to było powodem, że głosowałem przeciwko absolutorium.
My jako klub w tamtej kadencji zwracaliśmy uwagę, apelowaliśmy do pani prezydent i do organu wykonawczego o zmiany, które by były słuszne w, i w realizacji tego, tych, tego budżetu i dobre dla miasta. Jednak no, to był głos w pustyni. Pani prezydent i, i jej zastępcy realizowali swoje spostrzeżenia i, i decyzje. No i mamy tego przykład, jaki mamy. Ja mówię, że niewygodnym jest dlatego, że za miesiąc grudzień w rezultacie pełniący obowiązki pan prezydent Staniszewski, ale no jedno z drugim ma powiązanie, jest to ciągłość władzy. Pan prezydent Staniszewski był zastępcą pani prezydent Iwony Wieczorek. Był przy tworzeniu tego budżetu. No trudno się zgodzić i dać poparcie dla prezydenta za takie wykonanie budżetu.
Koalicjanci Staniszewskiego utrzymują jednak, że sprawowanie funkcji prezydenta jedynie przez miesiąc w dwa tysiące czternastym roku to okres stanowczo za krótki, żeby można w pełni ocenić działalność finansową. Według nich cała odpowiedzialność budżetowa spoczywa na poprzedniej prezydent Iwonie Wieczorek, a prezydent Staniszewski w pełni zasługuje na absolutorium.
Prezydenta Przemysława Staniszewskiego możemy oceniać dopiero od grudnia, od momentu, kiedy objął funkcję prezydenta i tak naprawdę on przejął obowiązki i on odpowiada za budżet. W okresie, kiedy pani prezydent Wieczorek była prezydentem, pan Przemysław Staniszewski był urzędnikiem. Zastępca prezydenta miasta Zgierza to urzędnik po prostu wyższego szczebla, nie mający aż tak wielkiego wpływu na funkcjonowanie i rozrachunek budżetu.
Nie tylko uchwalenie absolutorium było najważniejszym tematem podczas miejskich obrad. Zgierscy rajcowie przyjęli również między innymi projekt uchwały o zapomocy z tytułu urodzenia dziecka. Każda z rodzin, w której pojawią się wieloraczki, czyli troje i więcej dzieci, będzie mogła liczyć na jednorazową pomoc finansową w postaci dwóch tysięcy złotych i to niezależnie od statusu materialnego. Ostatecznie również zmieniono regulamin Parku Miejskiego, dzięki temu już na początku sierpnia będzie można grillować w specjalnie wyznaczonej do tego strefie.
Kiedy zaczynali naukę, dziesięć miesięcy roku szkolnego brzmiało jak wieczność. Tymczasem ani się nie obejrzeli i właśnie rozpoczynają upragnione wakacje. Dziś po raz ostatni w tym roku szkolnym uczniowie poszli do szkół. Oczywiście nie na lekcje, ale po to, by odebrać świadectwa, wręczyć kwiaty nauczycielom i pożegnać się z koleżankami i kolegami z klasy. Z naszą kamerą uczestniczyliśmy w uroczystym pożegnaniu klas trzecich w gimnazjum numer trzy.
W gimnazjum numer trzy ponad stu uczniów klas trzecich zakończyło wczoraj oficjalnie rok szkolny. Tym samym po przerwie wakacyjnej udadzą się już do nowych szkół. Wśród tegorocznych absolwentów aż dwudziestu z nich otrzymało świadectwa z wyróżnieniem i tak zwaną srebrną tarczą.
Mnóstwo Sukcesów mają na swoim koncie. To byli uczniowie, którzy, których naprawdę nie powstydzimy się i szkoły, do których trafią, będą miały naprawdę perełki. To są uczniowie, którzy w Warszawie nas reprezentowali na podsumowaniach różnych projektów i uważani byli za licealistów już. To o czymś świadczy.
Uczniowie z żalem opuszczają szkolne mury. Jak sami podkreślają, lata spędzone w gimnazjum były dla nich szczególnie ważne i zawsze miło będą je wspominać.
Trzy lata w tej szkole, które tutaj przeżyłem, były wspaniałe, dlatego że poznałem nowych ludzi, yy, nowe znajomości, nauczyciele byli bardzo fajni. Będę tęsknił za tą szkołą, będę smutny. Z jednej strony smutny, bo odpuszczam, a z drugiej strony wesoły, bo wakacje.
Gdzie to poza nauką nie ma żadnych zajęć, a tutaj naprawdę jest i to wiele, dużo się dzieje.
Przez te trzy lata myślę, nauczyłem się więcej niż przez całe szesnaście lat życia, więc myślę, że na pewno w pozytywnym znaczeniu będę tą szkołę wspominał.
Jest mi bardzo żal. Strasznie polubiłam tą szkołę. Będzie mi trudno opuścić te mury.
Bardzo dobrze oceniam, przyjazna, miła atmosfera. No ogólnie polecam szkołę, tak?
W powszechnej opinii mówi się, że szkoła to tylko miejsce, gdzie młodzi ludzie zdobywają wiedzę. W gimnazjum numer trzy jest jednak inaczej. Tutaj uczniowie nie tylko uczą się życia, ale także rozwijają swoje umiejętności i zainteresowania.
Nie tylko uczymy, ale i kształcimy umiejętność radzenia sobie we wszystkich takich życiowych sytuacjach, odnajdywania swoich pasji. Młodzież mogła się zrealizować w wielu, wielu projektach i zaistnieć i na terenie miasta, na terenie Polski. Także kolejny, kolejny bardzo udany rok.
Wczorajszy dzień to jednak nie tylko zakończenie edukacji gimnazjalnej dla uczniów klas trzecich. Z funkcją dyrektora rozstaje się Bożena Wężyk. Po wielu latach zarządzania placówką oświatową udaje się na zasłużoną emeryturę. Nowym dyrektorem gimnazjum zostanie Liliana Sobieska-Jędruszczak. Wszystkim uczniom, którzy przez najbliższe dwa miesiące będą korzystać z uroków wakacji, życzymy miłego wypoczynku oraz mnóstwa energii i zapału na przyszły rok szkolny.
trzydziestego czerwca Kutnowskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych ma zakończyć prace remontowe na ulicy Zawiszy. Po wielu latach mieszkańcy Krzywia będą mogli wreszcie dojechać do domu asfaltem. Na spacer pójdą chodnikiem wyłożonym kostką, a gdy spadnie deszcz, woda nie zaleje im podjazdu. Przynajmniej tak zakładają urzędnicy. Mieszkańcy są jednak w ocenie inwestycji podzieleni. Magdalena Dąbek.
Kończy się piąty etap remontu ulicy Zawiszy. Na odcinku od ulicy Błogosławionej Królowej Jadwigi do posesji numer dwadzieścia jeden trwają właśnie prace wykończeniowe. Na Zawiszy położono nowy asfalt, wybudowano kanalizację deszczową, wjazdy do posesji i chodniki. Realizacja projektu budowy odwodnienia ulicy i utwardzenia jej nawierzchni ciągnęła się przez kilka lat. Jedni mieszkańcy cieszą się, że w końcu mieszkają w mieście. Innych nie do końca zadowala efekt prac.
Jesteśmy zadowoleni z tego, co jest zrobione. Cieszymy się, że wreszcie mieszkamy w mieście, a nie poza miastem.
Koło mojego domu trzy razy po, już jest poprawiany podjazd, bo się tam po prostu zarywa kostka.
Uważam, że firma jest solidna, stara się robić dobrze.
Mam nadzieję, że będzie służyć nam ta ulica, ta nawierzchnia na długie, długie lata.
Niepotrzebnie są chodniki porobione po jednej i po drugiej stronie. Mogliby zrobić tak jak tutaj właśnie parking, pociągnąć prosto, a po jednej stronie chodnik, bo i tak po lewej stronie, której akurat ja mieszkam, mniej, mniej jest domów, ale mamy nadzieję, że będzie chyba wszystko w porządku.
Czekaliśmy tyle lat na to, naprawdę, tyle lat. No wreszcie w końcu, w końcu, no może w końcu nasz, nasz byt się trochę zmieni.
W tym roku magistrat nie planuje kolejnych inwestycji na ulicy Zawiszy. Niemniej w budżecie miasta udało się wygospodarować środki na remonty i modernizację dróg gruntowych. Pojawiła się więc szansa na poprawę stanu nawierzchni na pozostałych ulicach na Krzywiu.
Wprowadzamy pewne środki finansowe w ramach oszczędności uzyskanych, które pozwolą na e, zmianę wyglądu przede wszystkim nawierzchni gruntowych. Mamy ich ponad osiemdziesiąt kilometrów. E, w tym wypadku będą one zastępowane docelową nawierzchnią asfaltową. Jest to taka nowa, e, sprawdzona już technologia w innych miastach spoiw hydraulicznych, która zagęszcza rodzimy grunt, a na końcu na, na ten rodzimy grunt kładzie się nawierzchnię asfaltową i y, stwarza się warunki do normalnego funkcjonowania ruchu samochodowego y, dla pojazdów dos- i dla docelowych dojazdów do nieruchomości.
Na poprawę jakości dróg gruntowych miasto chce przeznaczyć pięćset tysięcy złotych. To pieniądze zaoszczędzone na poprzednich przetargach. Na naprawę miejskich chodników Zgierz wyda trzysta tysięcy.
W każdy wtorek w Urzędzie Miasta Zgierza można uzyskać bezpłatną poradę prawną. To wynik porozumienia, które z Okręgową Radą Adwokacką w Łodzi podpisał zgierski magistrat. Mieszkańcy mogą się wcześniej zapisać na poradę lub przyjść bez wstępnej deklaracji i liczyć na wolne miejsce. Prawnicy doradzają we wszystkich kwestiach, w tym tych związanych z przejęciem spadku czy nieruchomości.
W każdy wtorek między szesnastą a osiemnastą mieszkańcy Zgierza mogą skorzystać z bezpłatnych porad prawnych udzielanych przez lokalnych adwokatów. To wynik porozumienia zawartego między Okręgową Radą Adwokacką w Łodzi i prezydentem miasta. Przemysław Staniszewski, sam prawnik z wykształcenia, zauważył, że przepisy polskiego prawa często sprawiają kłopot mieszkańcom. Pierwsze spotkanie odbyło się szesnastego czerwca, a mecenas Anna Głowińska przyjęła wówczas siedmiu interesantów. Spektrum tematów poruszanych przez mieszkańców było bardzo szerokie.
Od kwestii spadkowych, stwierdzenia nabycia spadku, działu spadku, poprzez sprawy dotyczące rodziny, od tego, czym różnił się na przykład rozwód od separacji, w kwestii dotyczących dzieci, alimentów, obowiązku alimentacyjnego, od kiedy on jest, czy można rentę, świadczenie alimentacyjne do góry podnieść, czy ewentualnie obniżyć świadczenie alimentacyjne.
Tydzień później pojawili się kolejni chętni. Na spotkanie z prawnikiem warto przynieść budzące nasze wątpliwości dokumenty i wynotować sobie pytania. Jednej osobie adwokat może poświęcić dwadzieścia minut i zasada ta jest dość ściśle przestrzegana. Bezpłatne porady prawne dla zgierzan to nie jedyna inicjatywa, którą miasto chce realizować wspólnie z Okręgową Radą Adwokacką w Łodzi.
Jest też pomysł na otwarcie się na nasze, na naszą oświatę, wspieranie tych najmłodszego, tego najmłodszego pokolenia w zakresie budzenia tej świadomości, że pewne występki z ich strony mogą rodzić u nich zagrożenie pociągnięcia do odpowiedzialności. Myślę, że to też jest wskazane, aby w pewnych sferach życia też byli już dzisiaj uświadomieni tego, co się może wydarzyć, jeżeli pewne poczynania będą podejmować.
Zajęcia dla uczniów szkół ponadpodstawowych miałyby ruszyć od września. Rada chce się także zaangażować w edukację seniorów. Planowane są również zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku prowadzonym w Miejskim Ośrodku Kultury. Tymczasem chętni zgierzanie mogą zapisać się na poradę w Biurze Obsługi Klienta w Urzędzie Miasta lub telefonicznie pod numerem podanym na dole ekranu.
W środowy wieczór na scenę Młodzieżowego Domu Kultury w Zgierzu wyszło czworo młodych aktorów. Premierą spektaklu Przyjaciele podsumowali cały rok pracy Teatru Maniek. Historia czwórki pozornie bliskich sobie ludzi jest ich autorskim komentarzem na temat współczesnych relacji międzyludzkich i nie pozostawia złudzeń.
Prace nad spektaklem trwały kilka miesięcy i nie należały do najłatwiejszych. Grupa działająca przy Młodzieżowym Domu Kultury w Zgierzu skupia licealistów i studentów, którzy poza nauką często pracują i ciężko im znaleźć czas na regularne próby. Premiera sztuki początkowo była planowana na maj, ale jedna z aktorek z powodu pracy musiała zrezygnować z zajęć. Artyści się jednak nie poddali i po zmianach w scenariuszu doprowadzili spektakl do finału.
Musieliśmy wyciąć całą postać z ostatniej sceny. Ta dziewczyna, która y, y, odeszła, tą rolę wzięła jej koleżanka. Postać była jej zupełnie obca, więc była praca w ogóle z własnym ciałem, żeby zagrać kogoś, kim się nie jest, bo to, to jest, to jest najtrudniejsze.
Scenariusz sztuki powstał na bazie własnych refleksji aktorów na temat przyjaźni. Zdaniem członków Teatru Maniek współcześnie ludzie koncentrują się wyłącznie na sobie, dbając o innych jedynie w takim stopniu, w jakim przynosi im to indywidualną korzyść. Kreowanie kogoś, kim się nie jest, budowanie osobowości na przekazach medialnych i komentarz na temat pojmowania męskości i kobiecości. To wątki, które pojawiły się w historii o odgrywanej przez Natalię Cybulską Nati.
Mówili jej nie płacz, nie płacz, ale w głębi duszy nie pomogli jej. No, zajmowali się swoimi sprawami. Tutaj buty od Labutina, tutaj przyszły narzeczony, tutaj wydepilowane nóżki. No cóż, dziewczyna została właściwie sama, to byli pseudoprzyjaciele.
Na zajęciach aktorzy wspólnie z instruktorką szukali właściwej dla spektaklu formuły.
Każde spotkanie rozpoczynała wymiana wrażeń z minionego tygodnia i rozgrzewka przy muzyce. Następnie artyści pracowali nad kolejnymi elementami scenariusza i własną postacią.
Moja postać była nietypowa, była bardzo, było bardzo mi ciężko ją zagrać, bo grałem zniewieściałą osobę, zniewieściałego faceta. Ciężko było bardzo mi się yy, wczuć w tą rolę i pani bardzo mnie wyzywała, że, że muszę się stać miękki, a nie taki być macho.
Teatr Maniek funkcjonuje od dwa tysiące jedenastego roku. Aktorzy teatru zdobywali laury na ogólnopolskich konfrontacjach teatrów młodzieżowych czy łódzkich spotkaniach teatrów amatorskich. Skład ekipy ciągle się zmienia, ale jedno pozostaje niezmienne. Grupę wciąż tworzą prawdziwi pasjonaci.
Jak zawsze w piątki zapraszamy Państwa do aktywnego spędzenia weekendu i skorzystania z przygotowanej dla Zgierzan oferty wydarzeń. I jak zawsze przybliży je Państwu Emila Okupska i jej gość.
Witam. Dziś znajdujemy się na stadionie Włókniarz. O turnieju i atrakcjach z nim związanym opowie nam pan Henryk Bistuła.
Witam serdecznie. Faktycznie w nadchodzącą sobotę, czyli dwudziestego siódmego czerwca, na naszym obiekcie zostanie przeprowadzony dwunasty już cykliczny turniej imieniem Marka Krzewiny. Marka Krzewiny, czyli naszego byłego świętej pamięci dyrektora klubu, który tu się bardzo zasłużył, jeżeli chodzi o historię Włókniarza. No niestety tragicznie w sensie w młodym wieku, w wieku czterdziestu lat zmarł i w tej chwili od dwunastu lat obchodzimy co roku, czcimy jego pamięć poprzez organizowanie turnieju piłki nożnej dla dzieci. Staramy się, aby te turnieje były jak najlepiej obsadzone. Generalnie zależy nam na tym, żeby jak największa ilość uczestników, czyli dzieci, brała w nim udział. Staramy się to propagować, rozwój piłki nożnej, ale jednocześnie no, nawiązujemy nowe, nowe znajomości, nowe kontakty. Muszę z przyjemnością powiedzieć, że na naszych turniejach gościły drużyny zarówno krajowe, jak i zagraniczne. Był rok, gdzie na szesnaście zespołów ekstraklasowych dwanaście uczestniczyło w naszym turnieju. Był rok również, gdzie startowały drużyny ze Szwecji, z Niemiec, z Ukrainy, z Czech, ze Słowacji. Krótko powiedziawszy, turniej no, cieszy się bardzo dobrą, dobrą renomą. No, w tym roku żeśmy tak zmienili troszeczkę termin, bo zazwyczaj odbywały się te turnieje w ostatni weekend sierpnia. Obecnie poszliśmy na takie rozwiązanie, że ze względu na to, że dzieci jeszcze w sierpniu są na wakacjach, przestawiliśmy datę na ostatni weekend czerwca, wierząc, że jeszcze dzieci nie wyjechały na kolonie, Czyli wezmą tutaj udział w naszym turnieju.
Natomiast w najbliższą sobotę i niedzielę o godzinie trzynastej w Miejskim Ośrodku Kultury rozpocznie się festiwal gitary basowej Graj mi dół. Oprócz samych koncertów będzie można również skorzystać z warsztatów basowych i basowo-perkusyjnych. Wstęp bezpłatny. Również w sobotę zapraszamy na kolejną prelekcję z cyklu Akademia Zdrowia. Tematem tego spotkania będzie cukrzyca. Jak zwykle specjalny wykład odbędzie się w sali konferencyjnej Urzędu Miasta o godzinie jedenastej. dwudziestego siódmego czerwca w Gminnym Ośrodku Kultury w Dzierżąznej o godzinie siedemnastej rozpoczną się obchody Nocy Świętojańskiej. W ramach imprezy między innymi warsztaty wyplatania wianków, część obrzędowa Nocy Świętojańskiej, koncert zespołu M I K. W najbliższą niedzielę w godzinach dziesiąta osiemnasta na terenie ośrodka wypoczynkowego Malinka odbędzie się już czwarta edycja Medicap. Tak jak w latach ubiegłych będzie to impreza o charakterze pikniku połączona z zawodami sportowymi w kolarstwie górskim. Także w niedzielę o godzinie dziewiątej na placu targowym przy ulicy Aleksandrowskiej odbędzie się po raz kolejny akcja Uprzątnij swój strych, gdzie uczestnikami wydarzenia może być każda osoba pozbywająca się niepotrzebnych rzeczy ze swoich domów. Osoby biorące udział w akcji będą zwolnione z opłaty placowej. Ja już Państwu dziękuję i do zobaczenia.
Na koniec jeszcze komunikat. W związku z rozpoczęciem remontu budynku tak zwanej Bogdanki, w którym mieści się siedziba telewizji CENTRUM, w najbliższym czasie będą występowały utrudnienia z dostępem, szczególnie dla osób z ograniczoną sprawnością ruchową, do biura obsługi klienta oraz kasy naszego stowarzyszenia. W związku z pracami budowlanymi zajdzie także konieczność przełączenia anten, co może spowodować krótkotrwałe przerwy w odbiorze programów sieci kablowej. Za wszelkie utrudnienia serdecznie przepraszamy i prosimy o wyrozumiałość. A dziś to wszystko, co przygotował dla Państwa w wydarzeniach nasz zespół redakcyjny. Już za chwilę w imieniu Czarka Adamskiego zapraszam na ostatni przed wakacjami program W Centrum Uwagi. O ofercie przygotowanej dla Zgierzan na dwa letnie miesiące opowiedzą dyrektorzy Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Miejskiego Ośrodka Kultury. Tradycyjnie zachęcam Państwa do oglądania naszych programów dostępnych na naszej stronie internetowej oraz w serwisie YouTube. Na kolejną porcję informacji lokalnych zapraszam w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści. Udanego weekendu!